Robimy razem pierogi i opowiem Wam, jak w jeden dzień zarobiłam pięć tysięcy złotych. Skoro vlogmas, no to niech będzie świątecznie, niech będą te wspólnie lepione pierogi obiecane. Tutaj mam przygotowane ciasto. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Za mną z tyłu jest gar z kapustą. Kapusta z grzybami, ale w tym roku z pieczarkami, żeby mogły też zjeść dzieci. Dodałam też suszoną śliwkę i tak przepieprzyłam tą kapustę, że wszystkie <laughs> starania, żeby mogły też dzieci jeść tą kapustkę, chyba legły w gruzach, bo nie wiem, czy tak ostrą i tak pieprzną kapustę będą chciały zjeść, no ale już chyba nic z tym nie zrobię. W każdym razie nie wiem, czy się robi jakiś specjalny farsz do pierogów z kapustą i grzybami. Ja po prostu, jeżeli je już je robię, to wykorzystuję kapustę z grzybami, którą robię na święta. I taka sama ląduje do pierogów. Więc to mamy. Ciasto już zrobiłam. Ciasto zrobiłam z pół kilo mąki, cztery łyżki oleju, trochę soli, szklanka gorącej wody. Moja babcia zawsze mówiła, że jeżeli już robić pierogi, to przynajmniej z kilograma mąki, że jak już się w to bawić, to w ilościach hurtowych, ale się okazało, że nie mam więcej mąki. Zostało mi dosłownie tyle, ale to wiecie, nam się pewnie przyda gdzieś tutaj do podsypywania, do wałkowania, więc to zostawiamy. Także ja jeszcze sobie przyszykuję pewnie, bo nie mam wałek i jakieś sprytne rozwiązanie, bo chcę je zamrozić i dopiero w dzień Wigilii będę je gotowała. Pewnie jakąś tacę sobie muszę przyszykować, wyłożoną papierem, żeby je móc wygodnie, tak pojedynczo, nie, żeby się nie nałożyły na siebie, zamrozić i no i później przerzucę do jakiegoś woreczka do mrożenia czy do pojemnika i jak już będą zamrożone i wtedy się na pewno nie posklejają. Także jeszcze to i zaczynamy. Dobra, żadna taca mi się nie mieści do zamrażarnika, trudno. Wymyślimy coś później. Widzę, że to ciasto już mi trochę tutaj zaschło. Mam nadzieję, że będzie ok. Słuchajcie, z racji tego, że ostatnio Wam opowiadałam moją historię, jak zostałam zdradzona i, i podobało Wam się takie story time, e, to pomyślałam sobie, że opowiem Wam historię taką z czasów YouTube'a, moich najlepszych czasów YouTube'owych, e, o tym, jak zarobiłam w jeden dzień, no dobra, w zasadzie w dwa, ale jeden dzień lepiej brzmi, całkiem niezłe pieniądze.
Bo myślę, że to jest ciekawa w ogóle historia, bo uważam, że patrząc na moje takie działania w internecie, to to, yy, no to to był takie moje największe osiągnięcie, największe moje wydarzenie, największa moja współpraca i przez pewne zdarzenia i okoliczności mm, słabo to wyszło finalnie, więc Wam to opowiem. Powiem Wam jeszcze, że używam tego serum z kwasami i po prostu schodzi mi skóra. Mam teraz skorupę na skórze z resztek makijażu po całym dniu. Chciałam to w pierwszym odruchu zmywać i malować się od nowa, ale sobie myślę, a w nosie to mam. Nieważne jak wyglądam, ważne co mówię. E, także to Wam chciałam powiedzieć. Aha, no i według tego przepisu, tak jak kojarzę, jak mi babcia zawsze mówiła, że z kilograma mąki wychodzi około sto pierogów. E, ja tutaj używam pół kilo mąki, więc według przelicznika mojej babci powinnam mieć tych pierogów około pięćdziesiąt. W przepisie chyba było napisane, że sześćdziesiąt pierogów powinno mi wyjść, ale znając życie, na pewno mi coś nie wyjdzie, na pewno to za grubo rozwałkuję i się narobię północy. Bo jest oczywiście późny wieczór, pies nawet chrapie. Eee, ja pewnie wyjdzie mi trzydzieści pierogów. No dobra, słuchajcie, w każdym razie w najlepszych świetnościach mojego kanału Kajmanowa, w najlepszych latach, jak sobie teraz sprawdzałam, e, bo nadal jest ten film na YouTubie z tej współpracy, to tam mi się wyświetla sześć lat temu. E, ja miałam taki dosyć popularny film o biustonoszach. Jak dobrać odpowiedni rozmiar biustonosza, jak to jest ważne, no taki po swojemu, gdzieś tam jeszcze w mieszkaniu mojej mamy, jak mieszkałam z moją mamą, siedząc na łóżku, po swojemu to opowiedziałam i po swojemu ten temat poruszyłam. I wtedy byłam na YouTubie, moim partnerem YouTube'owym, o czym wam ostatnio już w filmie mówiłam, że byli tacy YouTube'owi partnerzy, czy taka zewnętrzna firma, która wam we wszystkim pomaga, wspiera, była Agora. I Agora, słuchajcie, mi załatwiła deala. I deal polegał na tym, że firma bieliźniarska Esotiq miała, mm, no wypuszczała jak tam co sezon nową, y, nową linię biustonoszy. Mieli zaplanowaną całą kampanię reklamującą te biustonosze i y, robili też sesję zdjęciową reklamującą te biustonosze i przy okazji tego y, zaproponowali mnie, żebym nagrała dla nich takie y, dwa albo trzy filmy to były, nie pamiętam, kilka filmów pod hasłem Akademia Brafittingu, gdzie ja opowiem o różnych ważnych rzeczach dotyczących brafittingu.
I słuchajcie, koncept był o tyle ciekawy, że raz, że zaproponowano mi pięć tysięcy złotych za cykl tych filmów, gdzie właśnie, e, gdzie właśnie będę dla Esotiqa rozmawiać i w filmach opowiadać o różnych ważnych rzeczach. Za dużo farszu, o jacie. Pierwsze kryzysy mam. No za bardzo mi się leje z tego farszu, ajajaj. No dobra, pięć tysięcy złotych za filmy dotyczące Akademii Brafittingu. Dla mnie temat fajny, ciekawy, w sensie nie no, po prostu to jest jak stworzone dla mnie. Złapałam Pana Boga za piecy, za, Pana Boga za nogi. Pierwsza współpraca i już taka mm, fajna, sympatyczna. Taka pierwsza duża współpraca. Y, więc byłam przeszczęśliwa i o tyle mi się podobało, że y, ja wszystko miałam stworzyć w tym temacie sama. Czy ja pisałam scenariusz? Y, nie pamiętam, czy... Nie sklei mi się ten pierog. Dobra, jeszcze raz. Nie pamiętam, czy oni mi do-, podrzucili, jakie tematy chcieliby, żebym poruszyła, czy to ja y, stworzyłam. W każdym razie na pewno było tak, że miałam, wiecie, kilka tematów typu jak ważny jest dobrze dobrany y, obwód biustonosza, żeby ta miseczka przylegała, wiecie, no takie typowe brafiterskie tematy i najważniejsze podstawowe zasady. Pamiętam, że nad tym scenariuszem pracowałam bardzo długo. Każdy temat opracowywałam. Musiałam rozpisać, co powiem w tym temacie, co chcę poruszyć, jakie informacje dotyczące tego brafittingu i tak dalej. I jest pierwszy. I jedynym, jedyną rzeczą, w którą Esotiq ingerował w jakiś sposób i mi się też w ten scenariusz wtrącał, że tak powiem, to było to, że oni do każdego tego mojego tematu, który ja chciałam poruszyć, zagadnienia jakiegoś tam, wiecie, mm, brafiterskiego, dopasowywali, żebym jakiś stanik z tej nowej kolekcji, które miałam pokazać. Czyli jeżeli mówiłam, że warto mieć dobrze dobrany, gładki biustonosz, bo każdej z nas się taki przyda pod y, przylegające t-shirty, no to wtedy wyciągałam tam model X, y, który właśnie te warunki spełniał. Y, bardzo długo. Y, kilka dni w zasadzie praca nad tym scenariuszem y, trwała, żeby to Żeby to im pasowało, żeby były tematy, które im pasowały. No i przyszło do nagrywania. I nagrywaliśmy to. Trwała sesja zdjęciowa Ezotika. To był jakiś Konstancin, Józefów, to była jakaś wynajęta willa pod Warszawą, w ogóle przepiękny dom. I y, jeszcze śmieszne, bo mój kolega z klasy z liceum się okazało, że tam był, pracował w ekipie oświetleniowej. Y, no i tam nagrywaliśmy to, te filmy dla Ezotika, tą Akademię Brafittingu, bo tak to się nazywało. I to był dzień, kiedy ja w ogóle pierwszy raz w życiu zaspałam na takie ważne wydarzenie. Ja tam chyba w ogóle miałam o siódmej rano jechać, czy o szóstej. Yy, zaspałam, no ale dobra. Pojechaliśmy. Był na miejscu... Piękne te pierogi. <laughs> Był na miejscu fryzjer i makijażysta, yy, czy makijażystka. Włosy mi zrobili piękne, mi tak wyciągnęli na szczotkę, były przepiękne te włosy. Makijaż miałam fatalny, wyglądałam po prostu jakbym, nie, nie wiem co, się nie wyspała i była nieszczęśliwa. No ale okej, przyszło do nagrywania i tam ze mną był mój taki opiekun z ramienia Agory. Zawsze jak macie taką firmę, takiego partnera YouTube'owego, taką firmę zewnętrzną, to, to macie właśnie kogoś takiego, kto się wami zajmuje, takiego opiekuna. I był tam ze mną Kuba, który w ogóle bardzo był wczuty. Ze mną też te scenariusze, tam wiecie, przerabiał też je, też był częścią, kto, no taki był wczuty, no nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu też był osobą, która ze mną te scenariusze akceptowała po mnie, poprawiała, co tam warto powiedzieć, jak to ugryźć. No i przyszło do nagrywania. I Kuba był tak wczuty w to, że y, mi, słuchajcie, przerywali prawie po jednym, po dwóch słowie. Albo kamerzysta, bo się okazywało, że na przykład miałam taki nawyk, że gdzieś tam kończąc zdanie, y, to mówiąc ostatnie słowo czy tego zdania, gdzie było wiadomo, że po tym zdaniu ma być cięcie i ma być stop klatka, że tak powiem, to na przykład w ostatnim słowie wypowiadanym odwracałam głowę, gdzieś się odsuwałam, a powinnam skończyć mówić zdanie, przyczekać te pół sekundy, cięcie. Dopiero mogę się odwrócić. Więc oni mi na każdym kroku przerywali. Ja byłam sfrustrowana, myślałam, że się zapłaczę i to jeszcze był kadr taki, że nagrywaliśmy to w takiej pięknej sypialni w tej willi. Ja tam siedziałam na łóżku i opowiadałam, miałam te staniki koło siebie, o wszystkim opowiadałam. No i to wiecie, wszystko fajnie wygląda na filmie jeszcze, który do tej pory jest na YouTubie, ale ja za sobą miałam z dziesięć osób. Ja byłam totalnie nieprzyzwyczajona do takich warunków nagrywania, no bo wiecie, byłam młodą dziewczyną, która sobie do tej pory na YouTubie siadała u siebie w pokoju i mówiła hej wszystkim i nagrywała wszystko w domowych pileszach, więc ja myślałam, że się tam po prostu zapłaczę, że, że ja tego nie, nie przejdę i nie, i nie przetrwam. Także to było dla mnie bardzo trudne. No i też ten scenariusz był tak ułożony, że te tematy, które ja chciałam poruszyć, wiecie, kiedy, kiedy macie opowie-, odpowiedzieć na pytania, co jest ważne w dobieraniu stanika, wymyślam, bo nie, nie oglądałam już tego filmu teraz po latach, no ale gdzieś tam to się opierało na takich pytaniach od widzów. To na przykład mówiłam, pytacie mnie, w mailach piszecie mi o... Gdzie to była bzdura totalna, no bo <laughs> wiadomo, że to było wszystko przyszykowane, przygotowane przeze mnie i nikt mi żadnych pytań nie zadawał, więc to było takie trochę nienaturalne. No ale okej, jakoś to poszło. No i zmierzam do tego, że to było wszystko od razu z góry była podpisana umowa, chociaż w umowie chyba to nie, nie padły takie słowa, ale były wszystkie ustalenia i wszyst-, cała, całe nasze dogadywanie się polegało na tym, że to mają być filmy na kanał Esotic. Na ich kanał, że oni sobie chcą tam na swoim kanale mieć mm, takie filmy właśnie pod hasłem Akademia Brafittingu i ja jako wtedy no, taka w miarę z dobrymi wyświetleniami popularna vlogerka miałam im to sygnować swoim nickiem, że tak powiem, i, i gdzieś tam podlinkować u siebie, opowiedzieć też u siebie na filmie, może, że był taki film i to miało się pojawić u nich. No i kiedy już to wszystko nagraliśmy, to się, słuchajcie, okazało, że oni by chcieli, żebym ja to wrzuciła na swój kanał. No i pierwszy zgrzyt polegał na tym, że i pierwszy problem, że w międzyczasie Kuba, który się mną wtedy zajmował i całą tą umowę yy, no w moim imieniu też przygotowywał, podpisywał wszystkie ustalenia yy, z, z firmą poczyniał, w międzyczasie odszedł za gory. Yy, I ja do niego napisałam gdzieś tam, chociaż wiedząc, że on już nie pracuje, że słuchaj Kuba, nie chcą, żebym ja to wrzuciła na mój kanał, a ja bym to zupełnie inaczej nagrała, no bo wiecie, wyobraźcie sobie, że jeżeli oglądaliście mnie te lata temu, czy nawet teraz, wyobraźcie sobie, że nagrywam wam <laughs> filmy takiego typu jak w tym momencie, gdzie sobie gdzieś w mojej kuchni czy w moim pokoju siadam i coś opowiadam i nagle wyskakuję w, na łóżku w, w jakiejś ekskluzywnej sypialni, w ekskluzywnej willi w Konstancinie czy innym Józefowie. I mówię, hej, pisaliście mi maile, jak dobrać stanik, już wam opowiadam, Akademia Brafittingu, witam, wszystko wiecie, profesjonalnie nagrane, ujęcia z trzech kamer i tak dalej. No idiotyczne, ja powiedziałam, że No nie ma w ogóle opcji, że, że ja to wrzucę na mój kanał, bo jeżeli by to miało być na mój kanał, no to wyglądałoby to inaczej. To ja bym usiadła, powiedziała, że słuchajcie, tutaj razem z marką taką i taką przygotowałam dla Was to i to, no wiecie, no żeby to miało jakikolwiek sens. Za bardzo podsypałam to mąką od spodu. Mm. Więc to był taki pierwszy zgrzyt. Aha, no i jeszcze problem polegał na tym, że zaplanowaliśmy, zaplanowane były dwa dni, czy jedne te nagrywki w tym, w tej willi, gdzie ja właśnie opowiadam o takich moich tam różnych rzeczach, na które ja bym zwróciła uwagę przy doborze stanika i pokazywała przy tym te nowe modele z, z tej nowej wtedy kolekcji Esotica, a jeden film miał być nagrany w salonie w sklepie Esotic. I to miała być rozmowa z brafiterką i brafiterka też na mnie miała pokazać, jak się dobiera biustonosz, dobrać mi ten biustonosz, pokazać też to od strony takiej profesjonalnej, tak? I ja mówiłam od początku, że słuchajcie, sprawdźcie to, bo ja nigdy w życiu nie kupiłam nic w Esotiku, bo ja się nie mieściłam w ich rozmiarówce. Bo ja mam mało pod biustem, dosyć sporą miseczkę, na pewno wtedy <laughs> większą niż teraz. I wiedziałam, że te modele, które mają mało pod biustem, to no nie, nie, nie było na mnie po prostu miseczki. Czyli mieli małe obwody, ale nie przy takiej miseczce. I nie wiem, czego to była y, wina. Czy, czy ktoś po prostu tego nie sprawdził, czy ktoś tego nie dopilnował, y, czy to może jest kwestia tego, że jednak y, wtedy y, no, razem ze mną to wszystko y, ogarniał ten Kuba, y, no, który jako mężczyzna może nie, nie wiedział, że to będzie problem. No i pojechałam na drugi dzień nagrań do Galerii Rembielińskiej. Tam jest salon Esotica. Na właśnie ten dzień, gdzie z tą brafiterką mieliśmy to nagrywać. I słuchajcie, oczywiście przyszło co do czego, że najpierw mnie zmierzyli, żeby mi zaplanować, które staniki pokazujemy, o czym mówimy, całe przygotowania. No i nie ma, słuchajcie, no zdziwienie, wszyscy w szoku, że nie ma na mnie biustonoszy w Esotiku. Cisnęło mi się tylko na usta, a nie mówiłam. Okazało się, że jakiś tam jeden model by na mnie pasował, ale mm, nie było go. No był jakiś problem, że zupełnie w ogóle nie mia-, nie mogłabym Yy, nie miałabym po prostu czego tam na siebie założyć. No i słuchajcie, dobrze, że się okazało, że właśnie nie pamiętam, jak to było, czy, czy już było wiadomo, że Kuba odchodzi i że moją nową taką opiekunką będzie Ola. Czy, w każdym razie była też w, w Agorze Ola, która też się mną zajmowała, że tak powiem. I Ola przyjechała na te nagrania w formie, wiecie, wspierania i, i obecności. I <laughs> finalnie na tych filmach nagrywanych z brafiterką Ola wystąpiła w roli modelki. I na niej różne rzeczy pokazywaliśmy, ale też w ogóle nie było flow y, takiego y, nagrywania, chociaż brafiterka, ta, która tam była ze mną, była przemiła, przesympatyczna. Pokażę wam w ogóle może, jakie lepię pierogi. Zaklejam standardowo pieroga i go później tak łapię między palce i tak szczypię i robię mu takie falbanki. Była przemiła, rozgadana, uśmiechnięta, ale jakoś to nie szło. Kiedy my stałyśmy, pamiętam, za ladą w tym salonie i miałyśmy najpierw różne tematy obgadać, a później przejść do przymierzalni i różne rzeczy pokazać, to też ciągle były cięcia, bo się okazywało na przykład, że kiedy rozmawiałyśmy między sobą i ja ją o coś pytałam, tą brafiterkę, ona miała mi odpowiedzieć, to na przykład w czasie, kiedy, kiedy ona odpowiadała, no to ja podobno robiłam mhm, mhm, przytakiwałam jej, no bo wiecie, no ja tak <laughs> prowadzę rozmowę, że jak ktoś do mnie mówi, no to ja całą sobą się angażuję i, i rozmawiam. I znowu było cięcie, nie przytakuj, coś tam, coś tam, albo coś tam ze strony tej brafiterki też, że, że niby okej, ale nie mów tak i tak. I finalnie ta, te całe, cały odcinek nagrywany z tą brafiterką to był pocięty w zasadzie i nagrywane jedno zdanie, czyli moje pytanie, co tam jest ważnego przy wybiorze staników? Cięcie. Ujęcie na brafiterkę. Musimy zmierzyć obwód. Cięcie. Także no był to totalny niewypał, no i ja myślę też, że kiedy ja tak otwarcie powiedziałam, że słuchajcie, ja nie puszczę tego na mój kanał, bo gdyby to miało być na moim kanale, to ja bym właśnie nagrała to inaczej, ja bym wyjaśniła, gdzie my jesteśmy, skąd się wzięliśmy i dlaczego nagle mm, nagrywam coś z jakąś marką i, i w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. I że to nie jest w stylu mojego kanału i nie na to się umawialiśmy. No dobra, to powiedzieli, okej, wrzucimy to do siebie, ale te filmy u nich ani nie były w żaden sposób promowane, u nich na, u nich na żadnych mediach społecznościowych, na żadnych ich socjalach. I jakoś to przeszło tak bez echa. I, i uważam, że był to stracony potencjał, bo pomimo wszystkich jakichś tam problemów i, <laughs> I rzeczy, które może nie do końca wyszły, to uważam, że była to bardzo ciekawa współpraca, gdzie się też dużo nauczyłam takich wystąpień. To było nowe, fajne doświadczenie. Uważam, że przygotowałam się na miarę moich możliwości i, i moich gdzieś tam osobistych znajomości, moich, mojej osobistej wiedzy na temat brafittingu, którą gdzieś tam sama sobie, yy, którą sama poznałam, to uważam, że się przygotowałam na miarę moich możliwości najlepiej jak mogłam, że te scenariusze przygotowałam całkiem sensownie i uważam, że to była po prostu bardzo fajna kampania z dużym potencjałem, z fajnym pomysłem, ale zupełnie taka, która przeszła bez, bez echa. I już później od strony Esotica nie pojawiła się żadna więcej ani propozycja, ani nie, nie skomentowali też nigdy, nie dali żadnego feedbacku, czy im te materiały w zasadzie odpowiadały, czy nie. No wrzucili to, co nagraliśmy na swój kanał i tyle. I na czym, na tym się skończyło. Ale też myślę, że kwestia i problem polegał na tym, że no Agora miała duży problem taki wewnętrzny z, z tym swoim całym działem partnerskim, YouTube'owym. Oni się w końcu finalnie z dnia na dzień zamknęli. Wielu osobom do dzisiaj wiszą pieniądze, mi też, ale jakieś nieduże, więc już się nie bawię w to, bo to yy, myślę, że nie byłoby sensu, ale się tak, wiecie, nie szybko zamknęli i jakoś tak mieli wewnętrzne problemy, różne swoje podejrzewam i, i oni tak też myślę, że nie przypilnowali wszystkiego i nie pociągnęli. Natomiast no dla mnie, dla młodej dziewczyny, która gdzieś tam zaczyna swoje zarabianie pieniędzy, no to taka przygoda za pięć tysięcy złotych to była fantastyczna sprawa. Myślę, że teraz stawki są zdecydowanie inne i większe, jeżeli chodzi o takie działania marketingowe i takie współprace i deale dla firm. No ale to było kilka lat temu i na tamten moment to było naprawdę, naprawdę coś.
Dobrze, a więc proszę Państwa, nagrałam trochę ujęć świątecznych. Bardzo mnie to bawiło. E, ostatnie pierogi policzyłam, łącznie mi wyszło około czterdziestu pięciu, czyli tak jak myślałam, północy robienia, a pierogi na raz w zasadzie będą, no ale trudno. E, mrożę. Nie mam tacy takiej, która mi będzie wchodziła do zamrażarnika, więc wykorzystuję pokrywki od plastikowego pudełka. Kładę sobie na to papier i układam pierogi. To mi się kawałek kapustki przykleił. Dobra. I słuchajcie, wkładam je do zamrażarnika i jak już będą takie totalnie zamrożone na kamień, wszystkie, to dopiero wtedy je sobie przerzucę wszystkie razem do jednego pojemnika, bo jeżeli byście zrobili to od razu, to, to by się posklejały. A więc tak. Tak to nam zleciał kolejny vlog. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się podobają moje historie sprzed lat. I fajnie było z Wami polepić te pierogi. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia jutro w następnym vlogmasie. Nie wiem jeszcze, czy je zakończę w święta, czy już pociągniemy dalej yy, do końca roku, czy sobie chwilę odpocznę. Zobaczymy. Dogadamy się. A tymczasem do zobaczenia. Pa!